I jeszcze raz witam imieniem naszej modlitewnej wspólnoty pana prezydenta Andrzeja Dudę z Woli Narodu, prezydenta Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. I wiemy, i wiemy, że pańska obecność tu nie wynika tylko z prezydenckiej powinności, ale z powinności serca. Poznamy drogę życia pana prezydenta. Nie chcę bynajmniej w progu prezydentury, niech tak nikt nie odczytuje, głosić tutaj dzisiaj panegiryków i laudesów i podwoić kadzidło. Ale wiemy, że wzrastał pan w środowisku rodzinnym, patriotycznym, katolickim, uznającym za swoje ideały, które w tak dobitny sposób wyraża Solidarność. I w swym orędziu prezydenckim przywołał pan postać świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jednego z tych, którzy w sierpniu osiemdziesiątego roku rozniecali żagiew Solidarności, wyznając, że to obok niego dojrzewał pan do polityki rozumianej, tu cytuję, jako troska o dobro wspólne, w znaczeniu dobra narodu, dobra państwa polskiego, państwa sprawiedliwego, w którym wszyscy obywatele traktowani są równo, które broni słabszych i nie musi bać się silnych. Polityki, Polityki wyrosłej z solidarnościowego etosu. I w pamiętny dzień szóstego sierpnia, kiedy Kościół obchodził święto Przemienienia Pańskiego, przywołując godzinę, kiedy Jezus na górze wysokiej objawił swe bóstwo, pan prezydent, składając wobec Zgromadzenia Narodowego przysięgę, wypowiedział między innymi słowa, że dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli będą najwyższym nakazem jego posługi państwu i narodowi. I otwieramy nasze serca na tę deklarację prezydenckiej przysięgi i życzymy, aby wypełnił ją Pan treścią dobrych rozrządzeń, projektów, inspiracji. W ich realizacji i akceptacji myślę, bracia i siostry, że wolno to powiedzieć za was, Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność wspomoże pana prezydenta.
Łobuz w ogóle nie, nie, nie klaszcze. Z Pawlakiem i łobuzem. W ogóle nie klaszcze. Łobuz z Pawlakiem. Cała banda.
Ma pan rację, panie prezydencie.
Cała banda peowska.
Wszyscy ludzie dobrej woli, którzy wznoszą spojrzenie ponad horyzont własnych doraźnych sporów, utarczek, politycznych gier, ponad smutne widowisko zazdrości i żądzy sporu właściwego ostatnim czasom, bezładu i wszelkiego występku.
Łobuz.
To są cytaty z Pisma Świętego i tu nie ma żartu.
Byliśmy
Ujawniającego się w polskim życiu politycznym pragną, oczekują tego, co wyraził Pan w inauguracyjnym orędziu, byśmy zaczęli odbudowywać wspólnotę, wspólnotę narodu. Powiedziałem piętnastego sierpnia w Bazylice Mariackiej, mówiąc wtedy między innymi tydzień po przysiędze, to ogromne zadanie stoi przed Panem. Jak tą rozdartą szatę zszyć w jedną całość, we wspólnotę pozytywnego myślenia o ojczyźnie, narodzie, państwie, wspólnotę wzajemnego szacunku, aby Polak Polakowi przestał być wilkiem, wspólnotę zaufania. I to pragnienie wypowiadane dziś przez wielu jest zbieżne z drogą Kościoła i z jego misją.
To Jezus pozostawił nam zadanie strzeżenia jedności, nieustępliwego budowania eklezjalnej wspólnoty sakramentalnej, ale także społecznego ładu etycznego i moralnego. I wiemy, mamy świadomość, że to droga trudna, najeżona przeciwnościami, także oporem wielu, który nie wynika. I tu odwołuję się do czytania dzisiejszego. Ani z mądrości nie wynika, ani z mądrości, ani z rozsądku, tylko z tego, co apostoł Jakub nazywa gorzką zazdrością i skłonnością do kłótni. Umiłowani w Panu, życzymy, Panie Prezydencie, aby posługa na najwyższym urzędzie Rzeczpospolitej była posługą w służbie wartości tych nieprzemijających, trwałych, które tworzą duchową siłę i wielkość naszego narodu. W życie polskiej wspólnoty wnoszą ład i harmonię, której tak potrzeba. By wszystko było wyciosane chociaż jako tako jak z jednego pnia, a przede wszystkim by potwierdzała ta służba godność obywateli wolnej ojczyzny. I niech się tak stanie. I niech tymi drogami prowadzi Pana najwierniejsza przewodniczka polskich serc, Bogurodzica Dziewica, Królowa Polski i naszych serc.
Tak się skryli, w ogóle nie, nie klaszczą Pawlaki.
A was, drodzy związkowcy, chcę zapytać, to co zostało?
Paskudać, no, Judasze.
Co jeszcze nie zwietrzano?